Cześć, witajcie na kanale remotestuje. E, chciałem Wam pokazać, jak nam tu poszedł sufit. Tu, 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 to ostatnio widzieliście. E, przykręcona ta płyta. Mamy tutaj poprzykręcane już płyty na suficie. Tu się trochę papier obdarł, wygląda to nieładnie, no ale nie bójcie się, będzie dobrze. Tutaj jest płyta, jak widzicie, zakładki są porobione. Będzie potem szpachlowanko pokazane. Kończymy już ten sufit, jesteśmy tutaj jakby w sypialni tej kawalerki. Mamy ostatnie dwa kawałki płyty do przykręcenia. Na ścianę, na ścianę też tutaj pójdzie na M-systemie, także zrobię Wam taki krótki film, jak to, jak ja to wykonuję, jak to na ścianach, bo to na ścianach jest o wiele łatwiejsze. Tutaj akurat ten sufit jest dość ciężki, dlatego nie, nie nakręcałem Wam tego wszystkiego, jak my to skręcaliśmy, bo chcieliśmy to zrobić jak najszybciej. E, tutaj jak założę te płyty, to pokażę Wam raz jeszcze, jak ja sobie to rozmierzam, jak szukam tych y, grzybków, żeby wiedzieć, gdzie one są. Jak widzicie, tutaj płyta jest przykręcona, e, ta płyta, ten fragment płyty jest przykręcony tylko tutaj dookoła i zaraz będziemy dokręcać tą płytę, więc będzie to, będę tutaj to przykręcał, więc widzicie, grzyb, grzybek jest tu i tu, więc tą samą odległość odmierzamy sobie metrem, ołówkiem i, i, i lecimy. Bardzo, jest to bardzo proste, na pewno inne niż wykonywanie sufitów podwieszanych na profilach. Na ściany bardzo fajnie się to robi, na pewno będę to stosował zamiast klejenia płyt na ściany, na, e, tak jak tutaj mam przyklejoną płytę na ścianę, na pewno już e, klejenie pójdzie do lamusa i będę robił to na M-systemie. Natomiast na sufity to na małe sufity mogę robić, natomiast na duże sufity e, na pewno zostanę jeszcze przy e, tradycyjnych e, sufitach profilowych. Chyba że mnie po prostu wysokości nie będą puszczały, to wtedy, wtedy będę robił na M-systemie, aczkolwiek no to jest kwestia też wprawy, żeby się wyrobić na to, że, żeby po prostu szło, szła ta praca szybciej. Jeżeli byłyby też żelbetowe sufity, to też by te kołki lepiej tam trzymały i to wszystko by lepiej szło, to jest pewniejsze. Dobra, to tyle z gadania, zabieram się do roboty. Na pewno te, tutaj jeszcze chciałem taką zapowiedź Wam zrobić. Tu jest płyta O S B, a więc pójdzie M-system na podłogę, czyli będzie film na pewno, jak robimy tutaj podłogę na M-systemie tu i tu.
To mamy tego około tam dwadzieścia dziewięć metrów. E, to Wam pokażemy. E, M-system gdzieś tutaj, ile jest ten podłogowy. O. M-system podłoga. On jest taki e, pomarańczowy, a taki niebieski to jest na ściany. Osoby, które pracują na tym, to na pewno, na pewno to znają, więc yy, tutaj będę chciał Wam to pokazać i na pewno yy, będzie, z racji tego, że całe mieszkanie będzie yy, wykończone karton gipsem, będę chciał Wam pokazać yy, bardzo fajne yy, metody szpachlowania narożników, wklejania tu tejpów, szpachlowania, szpachlowanie, fugowanie i tak wszystkie etapy po kolei, bo tutaj wszystko mam w karton gipsie zrobione, więc będzie trochę, trochę filmu z tego. I co? No i, <clears throat> i tyle. My lecimy z robotą, coś Wam tu jeszcze jakieś timelapsy pokażę skręcenia tych płyt. Zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam na pozostałe moje social media, TikTok, Facebook, Instagram. No i do pozostałych moich filmów i oczywiście gorąco zapraszam również do komentowania. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, to subskrybuj, będziesz na bieżąco, daj sobie dzwoneczek, będziesz na bieżąco z wszystkimi filmami, które, e, które do tej pory tworzę dla Was. Pozdrawiam.